Kochani rodzice, nie ma wystarczających słów, by wyrazić, jak wdzięczni jesteśmy Wam za to, co zrobiliście dla nas przez te wszystkie lata.
To właśnie dziś rozpoczęła się nasza nowa wspólna historia. Dziękujemy, że jesteście razem z nami w tym wyjątkowym dla nas dniu.
Dlatego też powracając do wspomnień sprzed lat, pragniemy podziękować Wam za to, że byliście, jesteście i zawsze będziecie głęboko w naszych sercach.
Mamo, tato, dziękujemy za wszystkie dni, które spędziliście razem z nami, że bez względu na wszystko zawsze jesteście przy nas. To przy was stawialiśmy nasze pierwsze kroki i wypowiadaliśmy pierwsze słowa.
Dziękujemy za to, że bezpiecznie dorastaliśmy na Waszych oczach, otoczeni niezmierzoną miłością. Za to, że byliście z nami, gdy chorowaliśmy i nie opuszczaliście nas na krok, gdy na naszych policzkach pojawiły się łzy.
Dziękujemy za cudowne, te beztroskie dzieciństwo, czytanie ciekawych książek i ulubionych bajek, za kupowanie wymarzonych zabawek i wspólne zabawy, za pyszne obiady, za nasze przyjęcia urodzinowe, za pierwszy rower czy ulubiony odtwarzacz muzyki.
Dziękujemy za rozwijanie w nas licznych pasji i zainteresowań, za przekazanie nam miłości do zwierząt i dobrej muzyki, za naukę cieszenia się z małych rzeczy, za lekcje tańca, śpiewu, pływania i rysunku oraz za to, że zawsze byliście naszymi najwierniejszymi fanami i kibicami bez względu na wyniki.
Dziękujemy za pokazanie nam świata na licznych spacerach, wycieczkach i podróżach, tych dalekich jak i bliskich.
Dziękujemy za wspólne celebrowanie świąt, za dobre wychowanie, za przekazanie nam wspaniałych wartości, tradycji i zasad, którymi kierujemy się w naszym dorosłym życiu.
Dziękujemy za wspólne rozmowy do późnych godzin i wszystkie wasze rady. Chociaż kiedyś nie zawsze się z nimi zgadzaliśmy, to teraz szczerze je doceniamy i chętnie z nich korzystamy. To dzięki wam jesteśmy teraz dobrymi ludźmi i potrafimy odróżniać dobro od zła, napotykane ciągle na naszej dorosłej drodze.
Dziękujemy Wam za nasze rodzeństwo, za starszą siostrę Patrycję i młodszego brata Radosława, bo nasze życie nie byłoby takie barwne i kompletne, gdyby nie oni.
Dziękujemy także naszym dziadkom i babciom za pomoc w opiece nad nami, wsparcie, rozpieszczanie nas i trzymanie w tajemnicy przed rodzicami naszych przewinień lub złych ocen.
Dziękujemy Wam za pomoc w odrabianiu zadań domowych, za te wszystkie śniadania do szkoły, za każdą motywację do nauki, chociaż nie zawsze nam się chciało.
Dziękujemy za wykształcenie, które zdobyliśmy, bo to dzięki waszej pomocy skończyliśmy wymarzone studia.
Byliście świadkami wszystkich naszych sukcesów i porażek. Niezależnie od tego zawsze możemy liczyć na Wasze wsparcie na każdym etapie naszego życia.
Dziękujemy wam także za nas, za Asię, bo dzięki temu w pewnym momencie nasze drogi się skrzyżowały i połączyły w jedną, która zgodnie prowadzi nas do tego samego celu.
I Kamila.
Kochani rodzice, niektórzy porównują dzieciństwo do podróży, dlatego dziękujemy, że wprowadziliście nas odpowiedzialne w dorosłe życie, niczym starannie przygotowując do dalekiej podróży, która kiedyś na nas czeka.
Przez te wszystkie lata ukształtowaliście nas i skompletowaliście nasze bagaże doświadczeń i wspomnień.
I mimo że jesteśmy już w pełni gotowi na naszą dalszą wspólną podróż, to wciąż widzimy w waszych oczach troskę i czujemy wasze wsparcie.
Jesteśmy przekonani, że dojdziemy do końca tej drogi z uśmiechem na ustach i że nigdy nie zabraknie nam tego, co w życiu ważne, bo to dzięki Wam nasze bagaże są wypełnione po brzegi.
Drodzy rodzice, bardzo was kochamy i dziękujemy, że nie tylko jesteście naszymi rodzicami, ale też najlepszymi przyjaciółmi.